Przychodzę do Ciebie w tej książce z wizytą, bo nawet jeśli się nie znamy, to jesteś mi bliska i życzę Ci z całego serca jak najlepiej. Gdybym tylko mogła, chciałabym Cię uściskać z całych sił i powiedzieć Ci, że jesteś wspaniałą i wyjątkową kobietą. Mam świadomość niedoskonałości tej książki. Mam również świadomość swojej niedoskonałości. Ale tak się składa, że tę już pokochałam. Pomimo tego postanowiłam, że napiszę tę książkę, bo kiedy spotykam na swojej drodze kobiety, pytają mnie one, skąd biorę tyle siły, jak to zrobiłam, skąd mam w sobie tyle optymizmu. Wiele kobiet mówiło mi także, że książka pozwoliłaby im czerpać siłę w chwili zwątpienia i bezsilności, wtedy, kiedy nie ma mnie obok. Tą książką chcę dać Ci siłę, jeśli jej potrzebujesz. Chcę dać Ci dowody, że pomimo upadków, sytuacji beznadziejnych, można z nich wyjść z jeszcze większą siłą. Tu znajdziesz fragmenty mojej historii oraz strategie, które pozwoliły mi otworzyć klatkę i uwolnić moje piękno, siłę, talenty i spontaniczność. I ostatecznie poczuć wolność w wyrażaniu siebie i w codziennym funkcjonowaniu. Napisałam do Ciebie, bo ciągle na swojej drodze spotykam kobiety, które od dawna próbują w swoim życiu znaleźć równowagę. Skupiają się na tym, czego im brakuje, czego nie potrafią i jak dużo brakuje im do doskonałości. Może Ty też myślisz, że jesteś niewystarczająco mądra, piękna lub za stara, za młoda, a tak w ogóle to pewnie Ci się nie uda. Czy Ty dostrzegasz swój potencjał, doświadczenie i siłę? Tą książką chciałabym Cię na chwilę zatrzymać, abyś po prostu się sobie przyjrzała, co już osiągnęłaś, co o sobie teraz myślisz i jak się ze sobą czujesz. To tutaj chciałabym, abyś spotkała się z najważniejszą osobą na świecie. Z samą sobą, bo zasługujesz na to, co najlepsze i zasługujesz na to, by w końcu wyzwolić swój cały potencjał. Wierzę, że ta książka poprzez moje historie, inspiracje, wyzwania i życzenia doda Ci sił i wiary w cały Twój potencjał i możliwości. Zapraszam Cię do wspólnej podróży i spotkania z samą sobą. Drogie kobiety, kolorowe ptaki, bardzo się cieszę, że wyruszamy razem. Pięknie dzisiaj wyglądasz. Tak, do Ciebie mówię. Witam Cię gdziekolwiek mieszkasz, czy to na spokojnej wsi, czy w małym mieście, czy też w dużej aglomeracji. Gdziekolwiek teraz jesteś, bez względu na porę dnia, która Ci towarzyszy i bez względu na to, jaki masz nastrój. Witam Cię.